Rok temu, dziewiętnastego stycznia, dokładnie opublikowałem tutaj na kanale pierwsze wideo o Rosji. Wtedy nie miałem pojęcia, jak to wszystko zrobić. Kupiłem sobie kamerę sportową, bo była niedroga, a ja nie wiedziałem, czy ten kanał wypali, więc nie chciałem za dużo inwestować. Kupiłem mikrofon, który kompletnie się nie nadawał do kręcenia YouTube'a. Siadłem na krześle i opowiedziałem wam historię o czołgu. Jak teraz o tym myślę i oglądam to wideo, to czuję się wręcz zażenowany. Wy też parę razy pisaliście, że ciężko tego, tych pierwszych moich filmów słuchać, więc pomyślałem, że z okazji urodzin nakręcę tamtego pierwszego filmu remake. I oto on. Zacznijmy więc od początku, a zaczęło się to tak, że trafiłem na blog niejakiego Nikariosa, który pisze na popularnym w Rosji portalu Live Journal. On w miasteczku Zielienodolsk, to jest tuż obok Kazania, stolicy Tatarstanu, przy ulicy Komarowa zobaczył czołg stojący na betonowym postumencie pośrodku niczego, pomiędzy blokiem i lasem. Ten czołg, dodajmy, to jest model T osiemdziesiąt B W, czyli model, który wszedł do służby w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Jest pojazdem z turbiną gazową, pancerzem reaktywnym, możliwością wystrzeliwania nie tylko standardowych pocisków kaliber sto dwadzieścia pięć milimetrów, ale także rakiet kierowanych, co jest dość typowe dla czołgów rosyjskich. Więc to nie jest sprzęt wcale stary, w zasadzie to jest równolatek Leoparda dwa A cztery, którego rozpoczęto produkcję właśnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Czołg przynajmniej trochę nowszy niż T siedemdziesiąt dwa, które wciąż służą w polskiej armii. Więc całkiem niezły sprzęt. Tymczasem on stał na wysokim postumencie, z którego odpadały płytki, nieodrestaurowany, pomalowany bez y, mycia. Tam farba była położona bezpośrednio na zaschniętym brudzie, co wyglądało mało estetycznie. Ja zacząłem kopać głębiej, żeby się dowiedzieć, o co chodzi, bo sytuacja wyglądała dość zabawnie. I doczytałem, że w roku dwa tysiące piętnastym miejscowe władze postanowiły, że trzeba w jakiś sposób dodatkowo upamiętnić Wielką Wojnę Ojczyźnianą, czyli drugą wojnę światową, i zbudować kilka różnych skwerów. Akurat tutaj na ulicy Komarowa to jest skwer imienia Nikolaja Altynowa, bohatera Związku Radzieckiego. Tytuł Bohater Związku Radzieckiego to jest dość standardowe, wysokie wyróżnienie z tamtych czasów. Dzisiaj to jest bohater Federacji Rosyjskiej. Zachowało się podobne odznaczenie z czasów radzieckich, czyli taka mała złota gwiazdka. Więc Nikolaj Altynow był czołgistą, który walczył podczas drugiej wojny światowej. Urodził się niedaleko z Zielienodolska, to go faktycznie łączy z tym miejscem.
On został powołany do armii w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, na front trafił w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, był faktycznie czołgistą, więc ten czołg ma tutaj swój sens. Jednak on oczywiście nie jeździł na czołgu T osiemdziesiąt, bo w czasach radzieckich, w czasach drugiej wojny światowej istniał czołg T osiemdziesiąt, zupełnie nie miał nic wspólnego z tym tutaj na postumencie. To był czołg lekki, wyprodukowano niewielką jego liczbę, a Altynow jeździł na czołgach T trzydzieści cztery jako mechanik kierowca, a także na Shermanach, które Rosja, Związek Radziecki dostawała w ramach Lend-Lease'u z Ameryki. Co ciekawe, Altynow zdobył wiele różnych medali, ale najbardziej zasłużył się na terenie obecnej Polski w czasie operacji poznańsko-warszawskiej, która była częścią większej operacji wiślańsko-odrzańskiej, czyli już w roku czterdziestym piątym jego pojazd, czołg, był pierwszym, który przejechał Noteć w jego oddziale. Był też jednym z pierwszych, który wjechał do miasteczka Krzyż Wielkopolski. Oczywiście wtedy to miasteczko nosiło inną niemiecką nazwę. Ja nie znam niemieckiego, nie będę próbował tego wymówić, bo na pewno potem byście musieli mnie poprawiać w komentarzach. Tak czy inaczej, czołg Altynowa miał tam rozjechać baterię artylerii niemieckiej, a także celnym strzałem zatrzymać pociąg, który miał wywieźć w głąb Rzeszy Niemieckiej sprzęt wojskowy, który oczywiście mógłby wtedy posłużyć do dalszych walk, a że został zatrzymany, to nie posłużył. I za to Altynow dostał tytuł bohatera Związku Radzieckiego i po latach został upamiętniony na tym skwerze. Warto przy tym dodać, że Altynow przeżył wojnę, wrócił i zmarł dopiero w roku dziewięćdziesiątym siódmym, czyli można by powiedzieć, że biorąc pod uwagę cały koszmar drugiej wojny światowej, miał sporo szczęścia. Oczywiście ten czołg T osiemdziesiąt B W nie ma nic wspólnego ani z drugą wojną światową, ani z samym Altynowem, jednak miejscowe władze, kiedy wymyśliły, że chcą upamiętnić tego człowieka i upamiętnić samo zwycięstwo w wojnie, to zwróciły się do Ministerstwa Obrony z prośbą o przydzielenie im czołgu. I ministerstwo wzięło jeden z zakonserwowanych pojazdów i po prostu im dało: macie, weźcie sobie. I tu nie ma nic dziwnego, ponieważ Związek Radziecki produkował czołgów gigantyczne ilości, dziesiątki tysięcy, i tych rezerw pancernych Rosja do dzisiaj ma ogromne ilości, więc przekazanie jednego takiego czołgu na postument nie było wielkim problemem. Oczywiście pierwotne plany były trochę inne. Na takiej wizualizacji, która została umieszczona w artykule zapowiadającym powstanie skweru, widzimy grafikę z zupełnie innym czołgiem, czołgiem I S dwa, Józef Stalin drugi. To jest ten sam czołg, który stoi w Krakowie, w Nowej Hucie, czołg ciężki z czasów drugiej wojny światowej, więc nie pasowałby do końca do Altynowa, on na takich nie jeździł, ale przynajmniej ten czołg brał udział w tej samej wojnie, więc to by miało sens.
Oczywiście takiego czołgu się załatwić nie udało, więc musieli się zadowolić czołgiem, można by powiedzieć, zupełnie współczesnym. Początkowo urzędnicy zastanawiali się, na jakim postumencie umieścić ten czołg. Część z nich sugerowała, żeby on był dość niski, żeby dzieci wchodzące na ten czołg z niego nie spadały. On stoi w pobliżu bloków mieszkalnych, nie jest w żaden sposób ogrodzony, więc to dość naturalne, że dzieci by się na niego wspinały. Zresztą sam chętnie bym się na niego wspiął, nie ukrywajmy tego. I sugerowali, że jeśli postument będzie wysoki, to one będą mogły z tego czołgu spaść i zrobić sobie krzywdę. Wygrała jednak inna koncepcja stworzenia właśnie wysokiego postumentu, na który dzieciakom się nie uda wdrapać. To oczywiście zostało zrealizowane, a potem okazało się kompletnym błędem, ponieważ ten postument był wysoki, a dzieci i tak wchodziły na niego, wchodziły na sam czołg. Niektórzy podawali, że w skrajnym przypadku takie dziecko mogłoby spaść z wysokości dwóch do trzech metrów. I to nie jest aż taka mm, nieprawdopodobna wizja. Wchodzenie na czołg nie jest łatwe, jeśli się nie wie, gdzie się chwycić, czego się złapać, to faktycznie można się poślizgnąć, można gdzieś zaklinować się stopą i polecieć w dół. To jest zupełnie realna wizja. Co więcej, te dzieci nie tylko weszły na postument, weszły na czołg, one weszły do czołgu. Okazało się w pewnym momencie, że nie dość, że włazy nie były zamknięte, zaspawane, to na dodatek same mechanizmy czołgu dalej były czynne, przynajmniej niektóre z nich, bo w pewnym momencie ktoś, nie wiadomo kto, obrócił lufę czołgu na bok, więc w tym momencie przyjechali specjaliści, weszli przy użyciu takiej małej drabinki, widać ją na zdjęciach, na ten postument, weszli do czołgu, obrócili lufę z powrotem i zaspawali te włazy. Niektórzy komentatorzy w pierwszej wersji tego filmu sugerowali, że niepokojące jest to, że na pancerzu tego pojazdu dalej widać kostki pancerza reaktywnego. Dla ludzi, którzy nie wiedzą, co to dokładnie jest, to są kostki materiału wybuchowego, który eksploduje w kontakcie z pociskiem przeciwpancernym i ta siła wybuchu jest skierowana na zewnątrz, w związku z czym to osłabia przede wszystkim działanie głowic kumulacyjnych i pozwala czołgowi przetrwać takie trafienie, więc niektórzy sugerowali w komentarzach, że mogłoby być ciężko wymontować z tych kostek materiał wybuchowy. Ja nie jestem pewny, czy to jest faktycznie niemożliwe. Raczej wydaje mi się mało prawdopodobne, żeby faktycznie w muzeach na świecie, gdzie często widywałem tego typu konstrukcje kostki pancerza reaktywnego, żeby tam faktycznie pozostawał ten ładunek wybuchowy, jednak oczywiście nie mogę niczego wykluczyć, nie jestem inżynierem, aż tak się na czołgach nie znam. Jednak nawet pomijając kwestię materiałów wybuchowych, już same otwarte włazy były problemem. Taki właz sporo waży, on zamykając się spokojnie mógłby zmiażdżyć palce takiemu młodemu człowiekowi.
Więc ktoś tam nie popisał się odpowiedzialnością, to na pewno. Później dosypano ziemi wokół postumentu, żeby ewentualny upadek nie był tak bolesny i groźny. Dookoła, choć chwilę to zajęło, powstał faktyczny skwer z ławeczkami, z jakimiś ozdobami. Natomiast czołg obiecali w pewnym momencie umyć i odmalować jeszcze raz, jednakże nie miałem sposobu, żeby sprawdzić, czy faktycznie udało się to zrobić. Te wszystkie niedociągnięcia można wytłumaczyć tym, że oni wszyscy się śpieszyli, ponieważ otwarcie tego skweru było otwarciem uroczystym, otwarciem związanym oczywiście ze świętem dziewiątego maja dwa tysiące piętnastego roku. Tam na tym pustym placu, który wyglądał jak wykop, na tym czołgu stojącym na betonowym postumencie, jeszcze nawet bez płytek, odbyła się taka mała ceremonia, na której obecne były córki Nikolaja Altynowa. Przemówienie wygłosił żywy weteran drugiej wojny światowej, który prosił młode pokolenie, żeby pamiętało o osiągnięciach tego wielkiego zwycięstwa. I to wszystko skłania nas do myśli, że ten czołg tak naprawdę jest częścią jakiegoś większego obrazu, większego problemu. W samym Zielienodolsku znajduje się jeszcze przynajmniej jedno podobne miejsce, to jest Park Zwycięstwa, Park Pobiedy. Tam się znajduje mała wystawa sprzętu wojskowego, można tam zobaczyć zarówno sprzęt, który ma jakiś związek z drugą wojną światową, jak i taki, który kompletnie z nią nie ma nic wspólnego, na przykład śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery, odrzutowe migi, czołg T osiemdziesiąt, podobny do tego na ulicy Komarowa, także sprzęt zupełnie nie mający nic wspólnego z historią. To jednak jest tylko jedno z bardzo wielu takich miejsc. Znalazłem nawet przewodnik po Moskwie i okolicy, po okręgu moskiewskim, który wylicza wszystkie czołgi, pomniki, nie licząc ekspozycji muzealnych, to jest zupełnie osobny temat. Tam pan zrobił zdjęcia, opisy wszystkich tych czołgów stojących na postumentach i udało mu się wyliczyć, że łącznie w samej Moskwie stoi szesnaście czołgów pomników, jeden samochód opancerzony, jedno działo samobieżne i cztery osobne wieże czołgowe. A dodatkowo w okręgu moskiewskim mamy pięćdziesiąt jeden czołgów, siedem dział samobieżnych, dwie wieże czołgowe. Łącznie samych czołgów, nie licząc tych dodatków, to jest sześćdziesiąt siedem czołgów w Moskwie i okolicach, nie licząc ekspozycji muzealnych. To oznacza, że te czołgi pomniki w Moskwie i okolicach byłyby osiemdziesiątą siódmą najliczniejszą siłą pancerną na świecie, liczniejszą niż siły pancerne Australii, Austrii, Węgier, Danii, Słowenii, Norwegii, Słowacji. Sporo, a dodajmy, że nie samymi czołgami Moskwa stoi. Na przykład w W D N H, to jest taki kompleks wystawowy z czasów radzieckich, w północnej części Moskwy można zobaczyć wyrzutnie rakiet przeciwlotniczych Buk, obok niej wyrzutnie rakiet strategicznych Topol, także tego arsenału jest sporo, nie mówiąc już o muzeach, na przykład pod Moskwą, pod miejscowością Kubinka, tam od lat było duże muzeum wojsk pancernych, a obecnie parę lat temu powstał tam gigantyczny kompleks muzealny, on się nazywa Park Patriota.
Tam zebrano gigantyczną liczbę sprzętu wojskowego, nie tylko czołgów, tam są śmigłowce, odrzutowce, rakiety, ekspozycja dotycząca broni nuklearnej, ale także wioska partyzantów, strzelnica dynamiczna, miejsce do gier taktycznych, takich jak paintball, gigantyczny kompleks, jeśli ktoś się interesuje tematem, to na pewno warto go zwiedzić. Na tym się jednak nie kończy i nie samym sprzętem wojskowym kult wielkiego zwycięstwa żyje. Jak wiemy, dwa takie najbardziej monumentalne miejsca, które upamiętniają drugą wojnę światową, to Wołgograd, Kurhan Mamaja. Na kurhanie Mamaja stoi taka bardzo znana statua Matka Ojczyzna wzywa, gigantyczna rzeźba kobiety z mieczem. Druga dość podobna znajduje się w Kijowie, ona jest bardziej statyczna, mniej dynamiczna, ale też kobieta z mieczem, z tarczą, ona stoi na wysokim wzgórzu nad Dnieprem, jest gigantyczna, monumentalna i na swój sposób piękna. Warto to zobaczyć. Oczywiście co się komu podoba, ale miejsce wygląda ciekawie. Natomiast to nie oznacza, że współczesne władze rosyjskie nie próbują dorównać tamtym monumentalnym przykładom. W zeszłym roku w czerwcu Władimir Putin i Aleksander Łukaszenka, gościnnie w Rosji, pod Rżewem, otworzyli pomnik żołnierza radzieckiego. Ten pomnik jest znacznie mniejszy niż Matka Ojczyzna, ale wciąż duży. Na dziesięciometrowym kopcu stoi dwudziestopięciometrowa statua żołnierza, który oczywiście trzyma w ręku pepeszę. Ona sama w sobie na zdjęciach jest naprawdę duża. Widać, że ta skala tego pomnika jest ogromna, robi wrażenie. Natomiast nogi tego żołnierza zostały zastąpione żurawiami zrywającymi się do lotu. Ja nie mam pewności, wydaje mi się, że to jest jakaś forma aluzji do filmu Lecą żurawie, filmu wojennego właśnie drugiej wojny światowej nakręconego w czasach radzieckich. Jeśli przyjrzymy się współczesnej Rosji, to zobaczymy, że dzisiaj kult tamtego zwycięstwa, zwycięstwa w drugiej wojnie światowej nad faszyzmem, tutaj mała, małe wyjaśnienie, otóż Rosjanie nie mówią naziści, mówią faszyści. Oczywiście Niemcy to byli naziści, narodowi socjaliści. Jednak w czasach radzieckich nie bardzo, jeszcze w czasie wojny nie bardzo się władzy widziało, żeby mówić na nazistów naziści, bo ktoś by się mógł pokapować, że skoro naziści to jacyś tam socjaliści i my jesteśmy socjaliści, to może my mamy coś ze sobą wspólnego. Lepiej było nie dawać ludziom takich myśli, więc propaganda przyjęła określenie faszyści, które nie jest do końca precyzyjne, no bo faszyści to byli włoscy faszyści, a Niemcy to byli naziści, ale przyjęło się faszyści, więc w języku rosyjskim w zasadzie uniwersalnie używa się słowa faszyści na określenie właśnie niemieckich najeźdźców w czasach drugiej wojny światowej. Tamto zwycięstwo tak czy inaczej stało się w Rosji Putina takim naczelnym elementem ideologii i propagandy.
Bo w czasach radzieckich oczywiście ono było świętowane, jednak na przykład to był dzień wolny od pracy tylko przez bodajże do czterdziestego siódmego roku, przez pierwsze lata po zwycięstwie. Później Stalin uznał, że nie ma sensu tego świętować. Chruszczow też nie bardzo lubił to święto i nie lubił się odwoływać do zwycięstwa, które zostało dokonane w czasach jego poprzednika, którego on generalnie rzecz biorąc zrzucił z piedestału, więc trochę głupio było mu do tego wracać. Breżniew ożywił ten kult zwycięstwa, jednak także w jego czasach ważniejsza była na przykład zdecydowanie rocznica rewolucji październikowej, a nie rewolucja zwycięstwa w wojnie ojczyźnianej. W tamtych czasach ideologia mówiła, że tym najważniejszym zwycięstwem było zwycięstwo partii bolszewickiej, które przyniosło wszystkie dalsze sukcesy. I dziewiątego maja, Dzień Zwycięstwa, był świętem podrzędnym. Ono wynikało z tego, że wcześniej była rewolucja październikowa i dzięki niej udało się pokonać tego faszystowskiego smoka, więc to święto było ważniejsze. Świętowano sukcesy w kosmosie, świętowano propagandowo rozdmuchane sukcesy gospodarcze. Natomiast kiedy Związek Radziecki upadł, kiedy powszechna stała się wiedza o łagrach, czystkach, represjach, głodzie i tak dalej, i tak dalej, to trochę głupio byłoby świętować e, rewolucję październikową. Więc ten dziewiątego maja, zwłaszcza w czasach Putina, stał się świętem pierwszorzędnym, można by powiedzieć, że największym świętem w kalendarzu świąt rosyjskich obecnie. Ten kult stał się praktycznie wszechobecny, bardzo rozdmuchany. Nakłady na świętowanie dziewiątego maja są ogromne. Nawet w tym roku bardzo długo zwlekano z decyzją o odwołaniu i przesunięciu parady dziewiątego maja ze względu na koronawirusa. Dużo czytałem na temat tych ćwiczeń, parady, podczas których dużo ludzi, żołnierzy się zaraziło. Ostatecznie oczywiście dziewiątego maja odbyła się tylko parada lotnicza, tą lądową naziemną przesunięto. Jednak to było na tyle ważne, że nawet w obliczu potencjalnie śmiertelnej choroby tego nie przesuwano. Ten kult wyraża się także w powstawaniu takich miejsc jak właśnie ten skwer w Zielienodolsku. Jednak wielu ludzi krytykuje ten kult dziewiątego maja i tutaj nie, nie podejmuje się oceny, jak duża część społeczeństwa nie lubi tego święta, jednak wśród tych bardziej niezależnych, antyputinowskich albo inaczej putinosceptycznych mediów pojawia się kilka argumentów, które przemawiają przeciwko takiemu świętowaniu dziewiątego maja. Po pierwsze, oni podkreślają, że Putin i jego władza, którzy przy każdej możliwej okazji wspominają tamto pokolenie zwycięzców i wielkie zwycięstwo, nie mają nic wspólnego z jego osiągnięciem. Oni się chwalą zasługami, z którymi nie mają nic wspólnego.
I to chwalą się trochę, można by powiedzieć, osobiście się sami łączą ideologicznie z tymi wydarzeniami. Na przykład Władimir Putin bardzo się angażuje w organizację takiej imprezy, która się nazywa Bezsmiertny Polk. Ja chyba o tym kiedyś opowiadałem. To jest taki marsz ludzi, którzy niosą zdjęcia swoich bliskich, którzy brali udział w wojnie. Władimir Putin lubi iść na czele takiego marszu, się pokazywać przed kamerami, więc on się wiąże osobiście z tymi wydarzeniami. Po drugie, drugim takim punktem krytyki jest fakt, że po dwudziestu latach tej samej ekipy u władzy powinny pojawić się już jakieś sukcesy, które mogłyby przyćmić zwycięstwo sprzed ponad pół wieku, grubo ponad pół wieku, że powinny pojawić się jakieś nowe powody do dumy, których ciągle brakuje w Rosji i które cały czas są de facto zastępowane kultem zwycięstwa, z którym nikt w zasadzie z obecnej władzy nie ma nic wspólnego. Trzeci element krytyki polega na tym, że współczesna Rosja do pewnego stopnia gloryfikuje wojnę. Pokazuje te wszystkie maszyny zagłady. Ja nie twierdzę, ja lubię czołgi, interesuję się tym, ale mam świadomość, że to są maszyny zagłady. To jest sprzęt, którego jedynym zadaniem jest niesienie cierpienia i zniszczenia, a ten sprzęt jeździ co roku w atmosferze radosnego święta po głównym placu kraju, a speaker w telewizji komentuje i opowiada o tutaj jest nowy model, tutaj jest inny nowy model, ten model nie ma na świecie żadnych analogów. Ale to wszystko oznacza, że one są coraz lepsze w rozrywaniu ludzi na kawałki. A we współczesnej Rosji można zauważyć, że wojna jest romantyzowana i to w dużej mierze przez władzę. Pojawiają się nawet w niektórych miastach place zabaw z motywami wojskowymi. Pojawiają się zajęcia w szkole w, o charakterze wojskowym. I to wszystko sprawia, że współczesna władza w Rosji, co nie każdemu się podoba, wychowuje pokolenie ludzi, którzy nie będą mieli świadomości, że wojna to jest tylko i wyłącznie ogrom cierpienia w interesie ludzi władzy. Nic więcej. To jest po prostu jedno wielkie pasmo koszmaru, o czym tak naprawdę wszyscy powinniśmy pamiętać, a współczesne działanie Rosji, ten kult dziewiątego maja, sprawia, że część ludności Rosji o tym zapomina i części Rosjan się to nie podoba. Na koniec wrócę jeszcze do Zielienodolska, do skweru imienia Altynowa. Próbowałem się zainteresować, czy w tej sprawie pojawiły się jakiekolwiek nowe informacje, czy tam się coś wydarzyło. Według tego, co udało mi się ustalić, nie wydarzyło się zupełnie nic. Nawet w Google'ach dalej są tylko dwie oceny tego miejsca i dalej są dość słabe. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zapraszam do subskrybowania kanału, a jeśli już to robicie, możecie zajrzeć do mnie na Patronite'a.